Witajcie. W tym odcinku o planowaniu podatkowym w zakresie podatku P I T od kryptowalut oraz czy możliwa jest taka sytuacja, że mamy stratę na kryptowalutach i jednocześnie musimy zapłacić P I T. W tym odcinku również o tym, na jakim formularzu rozliczamy podatek od kryptowalut, jakie są załączniki do tego formularza, jaka jest ustawowa definicja dochodu oraz powiemy sobie o planowaniu podatkowym i przedstawię pięć kroków planowania podatkowego w zakresie kryptowalut. A więc do dzieła. Po pierwsze, zasada opodatkowania kryptowalut jest nieco inna niż dochodów na przykład z giełdy. Również opodatkowana jako dochód kapitałowy są dochody z, z kryptowalut. Również na formularzu P I T trzydzieści osiem rozliczamy, ale w zupełnie innej rubryce, ponieważ tych dochodów ze sobą się nie łączy. Dochodów z giełdy i dochodów z kryptowalut. Dochody z kryptowalut ponadto są inaczej opodatkowane niż dochody z giełdy. W przypadku inwestycji giełdowych mamy różnicę pomiędzy tym, co żeśmy sprzedali, a kosztami związanymi ze sprzedanymi walorami. Te walory, które kupiliśmy, a żeśmy ich nie sprzedali, nie mają wpływu na nasze podatki. W przypadku kryptowalut jest inaczej. I tutaj warto zobaczyć, jakie są przepisy ustawy podatkowej. To jest ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych, która, jeżeli chodzi o opodatkowanie kryptowalut, mówi tak. Dochodem z odpłatnego zbycia walut wirtualnych, bo tak to jest zdefiniowane w ustawie, jest osiągnięta w roku podatkowym różnica między sumą przychodów uzyskanych z tytułu odpłatnego zbycia walut wirtualnych, a kosztami uzyskania przychodów, i tu nie byłoby nic jeszcze dziwnego, określonymi na podstawie artykułu dwudziestego drugiego ustęp czternaście do szesnastu tejże ustawy. I tutaj jest pies pogrzebany, bo artykuł dwadzieścia dwa, czternaście, szesnaście, nie będę go całego czytał tych ustępów, ale definiuje koszty uzyskania przychodów z tytułu odpłatnego zbycia walut wirtualnych jako udokumentowane wydatki bezpośrednio poniesione na nabycie waluty wirtualnej oraz koszty związane ze zbyciem waluty wirtualnej, w tym udokumentowane wydatki poniesione na rzecz podmiotów i tak dalej, i tak dalej. I koszty uzyskania przychodów są potrącane w tym roku podatkowym, w którym zostały poniesione. A więc nieważne jest, czy zbyliśmy tą walutę wirtualną, ważne, żeśmy ją kupili, to jest koszt.
Jeżeli wystąpi nadwyżka kosztów nad przychodami, czyli za większą kwotę kupiliśmy niż sprzedaliśmy, to mamy nie straty, tylko mamy nadwyżkę kosztów, którą przenosimy na kolejny rok, możemy ją wykorzystać. I słuchajcie, może być taka sytuacja, że w danym roku podatkowym mamy stratę inwestycyjną z kryptowalut i podatek P I T do zapłaty. Jak to możliwe? Zobaczmy na przykład rok dwadzieścia, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, P I T trzydzieści osiem. To był dobry rok dla Bitcoina. Kupiliśmy za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Dwa bitcoiny razem wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i sprzedaliśmy jednego bitcoina właśnie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, drugiego trzymamy sobie. Według naszego rachunku inwestycyjnego osiągnęliśmy zysk z tego jednego bitcoina sprzedanego sto procent, sto dwadzieścia pięć tysięcy, sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych zyskaliśmy, a drugi bitcoin sobie leży, czeka. I wypełnialiśmy potem P I T A dwadzieścia, P I T A trzydzieści osiem za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i co? I się okazało, że nie mamy żadnego podatku do zapłaty. Kupiliśmy za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych bitcoiny, dwa. Sprzedaliśmy jednego za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych również. Wobec tego według ustawy podatkowej i według formularza P I T trzydzieści osiem mamy tutaj dochód zerowy, nie płacimy podatku. No to fajnie. I jeszcze taka uwaga, jeżeli osiągamy dochód z zagranicy, z kryptowalut, wypełniamy formularz, załącznik do formularza P I T trzydzieści osiem P I T Z G. I mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bitcoin ma się nie najlepiej. Minimalizujemy straty, sprzedajemy tego bitcoina z małą stratą za sto piętnaście tysięcy złotych. Uf, tylko dziesięć tysięcy złotych straty na tym bitcoinie. I potem wypełniamy w kwietniu kolejnego roku P I T A i się dziwimy. Mamy sto piętnaście tysięcy złotych przychodu, nie kupiliśmy żadnej waluty wirtualnej, wobec tego dochód wynosi również sto piętnaście tysięcy złotych i mamy do zapłaty prawie dwadzieścia dwa tysiące podatku P I T. Niedobrze, ale dopóki rok podatkowy się nie skończy, możemy jeszcze temu zaradzić. Dlatego, że wskutek takiej definicji kosztów podatkowych ze zbycia kryptowalut, co powinniśmy zrobić? Powinniśmy nabyć walutę wirtualną, na przykład za te sto piętnaście tysięcy złotych, żeby nam się to wyrównało i żeby podatek nie wystąpił, a jeżeli wystąpił, to w kolejnym roku podatkowym. W ten sposób możemy sobie ten podatek kopnąć w kolejny rok podatkowy.
No dobrze. Jak to obliczyć? Jak do tego podejść? A więc dopóki rok podatkowy się nie skończył, jeszcze jest czas na planowanie podatkowe. Jak zaplanować podatki od kryptowalut w bieżącym roku? Zanim się skończy, potem to już jest mleko rozlane. Po pierwsze, znaj zasady. Poznaj zasady, w jakich są opodatkowane dochody z kryptowalut. Dwa, poznaj swoje liczby. Poznaj swojego P I T a za rok ubiegły z kryptowalut i poznaj swoje transakcje na rachunku związane z kryptowalutami, abyś wiedział, jaki szacowany podatek ewentualnie może Ci wyjść w danym roku podatkowym. Jak już poznasz te dwie liczby, zrób sobie te, te dwie rzeczy, zrób sobie symulację tego podatku i jeżeli wyjdzie Ci, że powinieneś, żeby nie zapłacić podatku, nabyć kryptowaluty, wobec tego musisz zrobić sobie plan. A więc do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego muszę nabyć walut wirtualnych za sto piętnaście tysięcy złotych. No i czekam na odpowiedni moment, żeby ten pomysł zrealizować, posługując się swoimi metodami inwestycyjnymi. I piąty krok, wykonanie planu, bo nawet najlepszy plan bez egzekucji jest nic nie warty. A więc jeszcze raz, poznaj zasady, poznaj swoje liczby, zrób symulację, zrób plan i go wykonaj. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia.